Czesiu, Czesiu, gdzie to Czesio przyszedł? Co? Czesiu? Powiedz, przyszedłem skontrolować. Tak, tu będziesz kontrolował, Czesiu. Tu. No, tu skontrolowałeś, Czesiu, tak? I co jeszcze Czesiu będzie kontrolował? Hmm? No nie ma tutaj nic dla Czesia takiego za bardzo. Chodź, Czesiu, idziemy. Może już pójdziesz do domu, co?
To bierzesz go?
No nie wiem, a nie chce mi się iść, to go samochodem zawiozę chyba, gada jednego.
To ci otworzę bramę.
Czesiek, chodź, pojedziemy. Na coś ty tu przylazł ze mną. Chodź. Czesiu, idziemy, chodź. Czesiu, idziemy. Chodź, będziemy jechać do domu, pojedziesz do owiec. Ty nie jesteś pies, chodź. Czesiu! Czesiowi się chyba spodobało u nas.